Klub Zdrowia. Kobiety. Ruszaj stąd do długowieczności, czyli czwarta edycja Klubu Zdrowia już dwudziestego października w Warszawie w hotelu Intercontinental. Bardzo się cieszę, że znów spotkam się z Tobą, z Wami i naprawdę już nie mogę się doczekać, bo to jest bardzo ważna dla mnie edycja, gdyż w całości jest dedykowana kobietom. Jest dla Ciebie, dla nas, dla mnie, dla każdej z nas, która świadomie chce dbać o zdrowie. Podczas tego całodniowego spotkania dowiesz się, co zrobić, żeby żyć w zdrowiu i dobrostanie przez wiele, wiele lat, jak być piękną w środku i na zewnątrz. Bo na długowieczność nigdy nie jest za późno, prawda? W przerwach spotkasz się z innymi klubowiczami, z ekspertami, lekarzami, gośćmi oraz będziesz mieć możliwość konsultacji makijażowych w strefie beauty. To nowość w Klubie Zdrowia. Czwarta edycja Klubu Zdrowia w nieco zmienionej formule. Będzie to siedem tematycznych mini paneli. Będzie o tym wszystkim, co obecnie interesuje nas, kobiety, jeśli chodzi o zdrowie. Długowieczność i dobrostan, profilaktyka raka nie tylko piersi, znaczenie mikrobioty dla zdrowia i urody, endometrioza, która dotyka wiele z nas, menopauza, która czeka nas wszystkie i jak sobie z nią radzić, ciało i umysł jako dwa nierozerwalne światy oraz po raz pierwszy w Klubie Zdrowia piękno czy wizerunek, czyli moda i uroda, świat, z którego się wywodzę zawodowo, świat bliski mojemu sercu. Dlatego będzie z nami redaktor naczelna magazynu Glamour Katarzyna Dąbrowska, fotografka i modelka Lidia Popiel oraz projektant mody i stylistka. Wkrótce zdradzę ich nazwiska. Mam nadzieję, że i Tobie się spodoba ta nowa odsłona klubu. Czwarta edycja Klubu Zdrowia to charyzmatyczni prowadzący i znakomici goście. Przeczytacie o nich poniżej w tekście. Nie zabraknie także, jak zwykle w klubach zdrowia, ludzkich historii, bo to one nas inspirują najbardziej. Po raz pierwszy w Klubie Zdrowia prowadzenie niektórych paneli powierzyłam moim wspaniałym koleżankom i kobietom, między innymi Hannie Lis, Joannie Górskiej czy Tatianie Mindewicz-Puacz oraz Bartkowi Jędrzejakowi. Dwa panele, długowieczność i piękno czy wizerunek, specjalnie dla Ciebie poprowadzę ja. Poniżej w tekście znajdziesz więcej informacji, relacje z ostatniego Klubu Zdrowia w Katowicach oraz to, czego możesz się spodziewać podczas wydarzenia w Warszawie, dla kogo jest to wydarzenie, jaka jest cena i co jest w niej zawarte, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Zdrowie to nasz cel, zatem ruszaj ze mną stąd do długowieczności. Bądź z nami dwudziestego października w Warszawie. Czekam na Ciebie, czekam na Was. Do zobaczenia.